Psychodietetyczna Środa, Marta Krzyśka, a ze mną jest magister Donata Krawczyk, psychodietetyk z Centrum Leczenia Otyłości Paleta Diet. Dziś porozmawiamy o stylach jedzenia, zatem na początek wyjaśnijmy to określenie.
Style jedzenia to już tak w zasadzie od wczesnych etapów życia człowieka formują się pewne utarte, takie rutynowe, nawykowe zachowania oraz preferencje dotyczące żywienia i w literaturze właśnie nazywane są stylami jedzenia. Te style, one kształtują się w wyniku pewnych zależności między czynnikami genetycznymi, społecznymi, psychologicznymi oraz fizjologicznymi oraz określają pewne preferencje i ilości spożywanego pokarmu przez daną osobę.
No to jakie w takim razie style jedzenia wyróżniamy?
Wyróżniamy styl normalny, czyli tutaj już bierzemy pod uwagę takie różnorodne i zasadnicze, takie adaptowalne, trwałe wzorce zachowań związanych z odżywianiem. Wyróżniamy również style problemowe, które tutaj będą bardziej skupiały się w tematyce zaburzeń regulacji jedzenia oraz nadmiernego przybierania na masie. I przez też wiele, wiele lat w praktyce klinicznej oraz w wielu badaniach poszukuje się takiego wzorca optymalnego sposobu jedzenia, który będzie niejako takim drogowskazem i ukierunkowywał się na właściwe odżywianie oraz będzie jak najbardziej minimalizował występowanie zaburzeń związanych ze zdrowiem psychicznym. I te trzy grupy, właśnie style normalne, problemowe i optymalne, jeszcze dzielą się na takie właśnie mniejsze style, takie podkategorie. Jeżeli chodzi o styl normalny, to właśnie mamy taki styl punktowy, przedziałowy, wisceralny, to jest dolny i górny zmysłowy oraz taki styl regularny i nieregularny. No i ta grupa stylów to głównie mówi też o tym, w jakiej ilości dana osoba na przykład spożywa pokarmy. Mówi też o tym, że na przykład ktoś spożywa regularnie, niektórzy nieregularnie, niektórzy będą na przykład skupiać się tylko na sytości danych pokarmów, a nie będą na przykład bardziej skłonni do szukania jakichś wyrafinowanych potraw. A z drugiej strony osoby charakteryzujące się stylem zmysłowym, no to dla nich na przykład to będzie kluczowe. Ten styl problemowy, on dzieli się na styl emocjonalny, styl restrykcyjny, styl zewnętrzny i styl niekontrolowany. I w tej grupie stylów problemowych, no to głównie tutaj skupiamy się na osobach, które będą miały Problem z emocjonalnym jedzeniem, czyli jedzenie w odpowiedzi na dany bodziec, czyli czasem na przykład takie osoby będą skłonne czasem wejść do piekarni tylko wtedy, gdy poczują na przykład zapach świeżego pieczywa, albo nie będą mogły się powstrzymać przed na przykład zakupieniem puszki Coca-Coli, ponieważ będą miały wyobrażone ten smak i takie uczucie ugaszonego pragnienia, czyli tutaj te kwestie sensoryczne będą u nich bardzo na wysokim poziomie. I ten styl problemowy, no to tutaj, przepraszam, problemowy już mówiłam, styl optymalny na samym końcu. Oto to jest styl, gdzie właśnie będą one wzorcem do takiego jakby właściwego sposobu odżywienia się i tutaj mamy styl jedzenia intuicyjnego i uważności jedzenia, który będzie bardziej ukierunkowany na takie zdrowe zasady żywienia, bez wprawiania w dyskomfort taki emocjonalny i ciągłego myślenia o jedzeniu u pacjentów.
Mhm. W takim razie, czy jeżeli jesteśmy w stanie rozróżnić styl żywienia u danej osoby, to pomaga nam to w tym, aby pomóc jej <laughs> żywieniowo, tak, dokładnie.
Żywieniowo też, tak. Na pewno tak i to jest też właśnie rola też dietetyka czy psychodietetyka już na pierwszym też spotkaniu, aby przeprowadzić dokładny wywiad zdrowotno-żywieniowy i zadać odpowiednie pytania. I na pewno jeżeli już wyczujemy na wstępie, że ta osoba może mieć problem z takim stylem emocjonalnym jedzenia, oto to już będzie dla nas takie światełko i taka lampka alarmowa, jak dalszą dietoterapię poprowadzić, że tutaj u tego pacjenta na pewno byłyby pomocne częstsze spotkania, bardziej ukierunkowane też akurat w naszym przypadku na psychodietetykę, na ćwiczenia pewne motywacyjne, które będą jakby skupiały się na przede wszystkim zmianie nawyków żywieniowych długofalowo i żeby zwiększać skuteczność, wiarę w siebie u takiego pacjenta i działać na zasadach bardziej takich ćwiczeń, żeby oddzielić te emocje od jedzenia. Natomiast jeżeli na przykład czujemy, że taki pacjent na przykład po prostu chce schudnąć, nie wiem, parę tylko kilogramów albo nauczyć się też zasad zdrowego żywienia i chciałby u nas na przykład wykupić na przykład jadłospis, no to jeżeli w wywiadzie żywieniowym taka osoba już wyczujemy, że jest bardziej stylem wisceralnym, to znaczy, że będzie tutaj tylko skupiała się na osiągnięciu uczucia sytości i zaspokojenia głodu, to dla takiej osoby będą tylko istotne takie proste pokarmy, muszą być one łatwe w przygotowaniu, też oczywiście smaczne, ale bez żadnych wyszukanych potraw, tutaj prosta jakby też zasada. Natomiast osoby ze stylem zmysłowym, no to u nich czynnikiem dłuższego stosowania diety na pewno będzie to, żeby zachowane były pewne elementy takie sensoryczne, czyli właśnie odpowiednich smaków potraw, różnorodności, zapachu, estetyki, wyglądu. Czyli tutaj musimy się tak w skrócie troszkę napracować, żeby zadowolić takiego pacjenta, bo u niego jakby te elementy takie zmysłowe, no to będą akurat grały no, kluczową rolę.
No właśnie, zatem drodzy Państwo, jeżeli zauważacie u siebie, że któryś ze styli wysuwa się na pierwszy plan, a obawiacie się, że dieta będzie niedopasowana, bo na przykład będzie nie aż tak estetyczna, jak tego wymagacie, nie będą to takie wyszukane smaki, to obawy są chyba bezpodstawne, bo każda dieta jest przygotowywana indywidualnie pod konkretny styl jedzenia. Zachęcamy do kontaktu z magister Donatą Krawczyk z Palety Diet. No i zachęcamy również do oglądania kolejnego odcinka. Do zobaczenia.